Odpowiedzi od Państwa. I też nie jestem tutaj przewrotny, tylko czekam na dobrą podpowiedź. Jeżeli zostawimy ten budżet P G K dzisiaj z niewiadomą, ze śmieciami, chociaż chcę Państwu powiedzieć, że pierwszy raz w dziejach służb komunalnych w sierpniu śmieci, pieniądze za śmieci zebrane przewyższyły y, koszty składowania. Pierwszy raz od dziesięciu lat, jak zbieramy śmieci. W miesiącu sierpniu dwa tysiące złotych mamy tam jakiś zysk. Tak na marginesie. Także my zbijamy tutaj koszty. Proszę mi wierzyć w tym P G K, żeby to funkcjonowało dobrze. I skończę tę myśl. Dzisiaj jest zagrożenie takie, że przy cenie budowy kotłowni milion osiemset ileś tych pieniędzy, w budżecie komunalnym, który by się kształtował w granicach jednego miliona złotych, wrzucić, połączyć te dwa żywioły na dzisiaj, to cena ciepła jest na poziomie co najmniej takim, jak była przez okres spłaty kredytu. I ja tu szukam rozwiązań. Nie mając innych podpowiedzi, innych możliwości, próbuję te dwa elementy łączyć. Dobrą sytuację spółki wodno-ściekowej, sprawy organizacyjne, logistyczne, które można poprawić. My mamy problemy z odczytami dzisiaj wody w zakładzie. Ile ścieków wpływa od poszczególnych dostawców, ile wypływa i tak dalej. Tam są problemy, tam są pieniądze, które uciekają, no tak jak ten wodomierz, że tak powiem, krąży. Musi być tutaj w końcu, w końcu porządek, to musi, musi pracować. Ja mam taki pomysł, aby te przedsiębiorstwa funkcjonowały razem, czy pod kontrolą takiej, czy innej Rady Nadzorczej. Proszę Państwa, jest temat do dyskusji. Pokażmy przepisy, pokażmy te możliwości. Czy uważacie Państwo, że dla mnie, czy dla Pani Ewy jest y, tutaj zaszczytem, czy, czy, czy funkcjonowanie w, w, w Radzie Nadzorczej? Pani, pani Beata złożyła rezygnację, której ja nie chcę, nie chcę przyjąć. Także no, no tak to wygląda. Dzisiaj z tych przepisów, które ja znam, wynika, że, że osoby muszą mieć, spełniać, mieć kwalifikacje, mieć zdany egzamin, bądź jakiś tam główny księgowy czy biegły rewident, tak to się określa. I tyle. Ja też bym chciał mieć super fachowców, a nie panią Ewę w poniedziałek, którzy by zajrzeli do spółki wodno-ściekowej, to normalnie funkcjonowało. Jeżeli jest furtka, żeby wpuścić kogoś do tej rady nadzorczej i, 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 i z tego, powiedzmy, czynnika społecznego, to tak. Ale nie torpedujmy w tej chwili całej tej sytuacji, bo mój pomysł jest jakimś pomysłem, który można oceniać, z którym można dyskutować, nie mając innych pomysłów. No powiedzmy sobie szczerze, nie mam innego pomysłu. Przepływy na spół, na P G K, na cieple, to jest na poziomie półtora miliona złotych. Tyle wpływało za ciepło od mieszkańców. To proszę Państwa, jeżeli się inwestuje na poziomie milion osiemset, no to ta cena, yy, koszt inwestycji to jest tyle, ile jest przychodów, a gdzie są koszty? Można dziesięć procent z tego jakby wyłączyć. Także dopóki, może mówię nie, niespójnie do końca, dopóki się nie spłaci ceny y, zapłaty za kotłownię, no to ta cena ścieków taka y, ciepła będzie taka, jaka, jaka wychodzi po prostu z matematyki. Nie da się tego inaczej.
Nie, nie widzę innej możliwości. Dodatki mieszkaniowe, tak, jesteśmy chyba rekordzistą w tej chwili, nie wiem, wiecie Państwo, że my dodatki mieszkaniowe około dziesięć tysięcy miesięcznie w tej chwili wypłacamy mieszkańcom. Taka jest w tej chwili sytuacja, o tym się generalnie nie mówi, to też jest pomoc, pomoc nasza, ale, ale to są takie nożyce rozwierane. Czym wyższa cena ciepła, za którą płaci i ten budynek, i szkoły nasze jednostki, no tym są wyższe dodatki mieszkaniowe. To działa na zasadzie taki, takiej proporcji, no, daleko idącej i rozwierają się nam te nożyce, także jest to trudny temat, ale nie straszmy w tej chwili mieszkańców wysoką ceną ścieków, nie wiem, ciepłem, nie wiadomo z jak, z jak, za jaką cenę. Siądźmy, skalkulujmy. Ja propozycję Państwu przedstawię pewne, ale mam za mało danych. Nie wiem, ile kredytu będzie w spółce wodno-ściekowej, jakim bilansem się zamknie P G K, a jak Państwo będziecie chcieli zrobić jeszcze taniutkie śmieci, może tańsze, bo u nas jest też taka, takie społecznikowskie zacięcie i zaraz nad, nad ceną śmieci będziemy dyskutowali, żeby czasem nasi mieszkańcy nie, nie zapłacili jak najmniej. To też będzie miało wpływ na finanse P G K. Ja robię takie Państwu wrzutki, ale to jest prawda. Chcecie Państwo później o podatkach. No, podatku nie podniesiemy. Dwa złotówkę. No dwa złote. Dyskusja. Długa dyskusja. No niestety, no coś za coś. Nie, nie będziemy dobrzy dla, dla, dla wszystkich. Ani ja, ani Państwo. No takie są zasady. Tutaj matematyka wchodzi, po prostu ekonomia, wprost w tym momencie.
Dziękuję, pan radny Rybak.
Tak jest. Panie wójcie, oczywiście przy tym wywodzie pana w tych wrzutkach niestety wkradło się kilka, tak jakby moim zdaniem, e, niespójności. E, Po pierwsze, po pierwsze, jeżeli chcę przypomnieć o cenie, cenie ogrzewania. Cena ogrzewania w roku dwa tysiące jedenastym do grudnia była niska. Zmieniła się od stycznia. I tu przypominam, tak jakby, czyli, i to jest to, co niepokoi nas wszystkich, dlatego że to było faktycznie jedenasty rok był rokiem wyborczym, a później dwa tysiące dwunasty poszła, poszybowała w górę. I o tym byliśmy partnerem, nie może pan...
Dziesiąty był wyborczy.
To dziesiąty, jedenasty. Tu byliśmy partnerem, proponowaliśmy parę razy, jak to złagodzić, aby zbudować zaufanie do gminy. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, mówi pan, że od dziesięciu...
Ale co, co proponowaliśmy?
Panie, panie, panie wójcie, ale ja pana spokojnie słuchałem.
Bo
E, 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 mówi pan, że od dziesięciu lat e, koszty, e, koszty śmieci przewyższały e, przychody, składowania przewyższały przy, był zakład gospodarki komunalnej, e, tam się śmieci bilansowały, tam był problem inny, tam był problem sprzątania gminy, za, nie wiadomo jak było to płacić, to pan właśnie swoją decyzją wchłonął zakład gospodarki komunalnej. E, wtedy był tak jakby temat tworzenia spółki e, z ograniczoną odpowiedzialnością, tak jak jest teraz. Wtedy pan wchłonął do budżetu gminy, tworząc referat i dzisiaj znowu stworzył nowy podmiot. Więc tak jakby przeżyliśmy tą huśtawkę. I to, to są pewnego rodzaju niepokoje. My nie chcę, ja nie chcę być populistą, ja chcę, abyśmy płacili rozsądnie za to, co trzeba, tylko budujmy zaufanie do tej gminy. Dziękuję.
Dziękuję. Pan radny Kasprzak się zgłosił.
Właśnie ja muszę się w tym momencie jeszcze odezwać.
Proszę bardzo, pan wójt.
Budujmy zaufanie do gminy, ale yy, no, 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 czy wypowiedzi państwa, nawet na tej sesji, sianie czarnowictwa, wysokiej ceny ścieków, yy, ciepła, czy to jest budowanie zaufania?
O, jakie są fakty?
No, proszę Państwa, czy no, dzisiaj ciepło jest, ciepło jest drogie, inwestujemy milion osiemset i mamy z tego sto pięćdziesiąt tysięcy zysku miesięcznie.
Proszę nie przerywać, teraz wójt ma głos. Nie, nie można tak.
Jak, jaka ta cena może być w tej chwili? Jaka ta cena może być inna? Jakie są inne propozycje? Na walnym zgromadzeniu spółki wodno-ściekowej głównym obrońcą likwidacji y, spółki wodno-ściekowej y, jest prezes, y, prezes spółdzielni mieszkaniowej. No, ja uważam, że y, na połączeniu tych podmiotów skorzystają wszyscy, a zwłaszcza mieszkańcy, którzy płacą za ciepło. A zwłaszcza mieszkańcy, którzy płacą za ciepło. No, ja to tak odbieram, jeżeli prezes y, mówi, że no, jest obrońcą załogi, pracowników i, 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 i to jest, to jest jesienny punkt zapalny na sesjach Rady Gminy. Krzywda spółce wodno-ściekowej. Nie wiem, jak to rozumieć. To jest dla mnie po prostu pewne kuriozum. Pewne kuriozum. Nazywam to kuriozum, bo nie ma kontrpropozycji konkretnych. Naprawdę. I my na falach eko- ekonomii w ogóle się nie dogadujemy.
Widzę, panie radny, widzę.
Proszę mi powiedzieć, która z decyzji w tej chwili możemy dyskutować o Z G K, wydziale i tak dalej, szukając pewnych rozwiązań. Która z decyzji w czasie procesu likwidacji zakładu była zła? Podejmowana też w różnych bólach, przy różnych dyskusjach. Która z tych decyzji była zła? Ja nie sięgam do protokołu, ja nie czytałem żadnego protokołu z sesji Rady Gminy od dwunastu, dziesięciu lat. Nie jest mi to potrzebne w ogóle. Zastanawiać się, kto jak głosował, kto jak mówił. Co uważał, jakie były dyskusje przy kupnie spółki wodno-ściekowej, jak to wszystko się kształtowało do tej pory. To proszę mi zarzucić jedną błędną, na wskroś błędną decyzję podejmowaną przeze mnie, czy narzucaną państwu, czy większościowej Radzie i tak dalej. Można to różnie nazywać. Czy ja się spotykam, nie będę do tego wchodził jeszcze na boku, z kimkolwiek rozmawiał i prosił go o głosy. Staram się Państwu przedstawiać pewne wizje, pewne rozwiązania, które ja uważam za w tym momencie najbardziej optymalne. Czy najlepsze? Nie wiem. Ale nie godzę się na to, aby w tej chwili już jesienią rzucać hasła typu no już likwidują spółkę wodno-ściekową, pan Kita jest w Radzie Nadzorczej, wejdzie ob-, obcy podmiot i tak dalej.
Proszę pana, takie są fakty, fakty o przewodniczącym i fakty, proszę zobaczyć dokumenty.
No takie są fakty, takie są fakty, no ale...
No to proszę, no to, to, to dlaczego czarnowictwo? To jest po prostu mówienie o faktach.
No ale pan się zachowuje jakoś nerwowo, dziwnie, teraz pan przerywa.
No ale...
Nie można, nie, nie przerywajcie.
Bardzo dziękuję za spokojny sejm.
Nic z tego nie wynika, Pani Ewo, no. Jest Pani w tej Radzie Nadzorczej. No takie są fakty.
Ale ja nie rozumiem, o co chodzi. Ja, jeśli mam odezwać się, to w y, konkretnych sprawach.
Nie no, jasne, przepraszam.
Ja, proszę Państwa, muszę powiedzieć, że y, po prostu na prośbę pana wójta, ponieważ nie miał tak zwanych specjalistów do Rady Nadzorczej, weszłam do niej. Ja to po prostu pracuję w niej społecznie, znaczy pracuję, to nawet trudno nazwać pracą, bo y, w ogóle to jest y, Rada Nadzorcza w pewnych kwestiach formalnych. Jej działalność jest wymagana. I tu jest, są tylko w tej chwili ta działalność jest jak gdyby taka pro forma, istnienie tej Rady Nadzorczej, bo prawo wymaga istnienia takiego organu. Natomiast jeśli chodzi o jakiekolwiek, nie wiem, wpływy, profity, czy, czy, czy żeby cokolwiek do mnie e, dochodziło, czy, czy miałabym z tego jakieś korzyści, to nie mam żadnych. W ogóle tyle, że funkcjonuję jako, y, moje nazwisko funkcjonuje w tym organie. Y, także jeżeli będzie tylko taka możliwość i, i, i to wcale ja, ja mogę w tej chwili nawet zrezygnować, jeżeli byłoby to konieczne. Także,
Ale nie prosimy o to.
no ale, ale proszę Państwa, no bo tutaj jest, ale myślę, że mm, być może niektóre osoby by chciały działać w tym organie. Tylko rzeczywiście trzeba by przejść po prostu ten kurs przygotowawczy. Pan ma inne zdanie co do tego, no może pan takie mieć, ale, ale wydaje mi się, że nawet z punktu widzenia takich organów nadzorczych czy kontrolnych, to każdy by tutaj się wypowiedział i nasze stanowisko poparł. Tutaj jest ten wymóg i, i no niestety człowiek z ulicy nie może zasiadać w Radzie Nadzorczej. Także tutaj no jeszcze raz daję, oddaję siebie do dyspozycji, wcale nie po prostu
Walnego zgromadzenia.
Walnego zgromadzenia.
walnego zgromadzenia.
Szanowni Państwo, ale już tak słucham i mi się wydaje, że odlatujemy w kosmos, gdzieś daleko od tematu. Pan radny Kasprzak. Na temat uchwały wnioski.
Dziękuję bardzo.
Słucham.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Bardzo krótko, proszę państwa.
Tak.
Bardzo, że tak powiem, przyjemnie i łatwo się rządzi, jak są pieniądze. Eee, tutaj dobra informacja padła, że pan Walczak po tylu latach w końcu tak zaczął gospodarować tymi śmieciami, że nie przynoszą strat. Że to się w jakiś sposób zbilansowało, proszę państwa. Ja się boję jednego, że zarabianie na ściekach, oczywiście jeżeli do tego dojdzie, do zarabiania na ściekach, no ewidentnie jakąś tam cenę spowoduje podwyższenie tej ceny. Ale boję się jednego, że znowu będzie zastrzyk pieniędzy i nastąpi rozprężenie. I znowu, że tak powiem, będzie łatwo się rządzić. A jak się łatwo rządzi, to wtedy pieniądze tu, pieniądze tam, pieniądze tam. A czy to potrzebne, czy niepotrzebne, no to nikt się nad tym nie zastanawia.
Tak, panie radny, ale to już jest trochę
Ale no, panie przewodniczący, to jest tak, chciałem podsumować,
Czyli co?
całkiem nie na temat, tutaj.
Nie wolno mieć za dużo pieniędzy, tak?
no nie na temat, panie przewodniczący. Dobrze, jeżeli pan uważa, że nie na temat, to dziękuję bardzo.
Również. Dziękuję. Tutaj zgłaszają radni wnioski już, żeby zamknąć dyskusję, no nie wiem. Myślę, że najwyższy czas, bo dyskusja została wyczerpana, skoro schodzimy na jakieś takie sobie pogaduszki. Nie widzę chętnych do dalszej dyskusji. Zamykam dyskusję, przystępujemy do głosowania uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie wieloletniej prognozy finansowej. Kto z pań i panów radnych jest za podjęciem tej uchwały, proszę o podniesienie ręki do góry. Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Jeden wstrzymujący się. Dziękuję bardzo. I następna uchwała, podpunkt F, zmieniająca uchwałę w sprawie uchwalenia budżetu gminy na dwa tysiące dwunasty rok.
To już ostatni? Jadę drugi, no.
Proszę bardzo, otwieram dyskusję. Mi się wydaje, że przy poprzedniej uchwale wiele rzeczy zostało już powiedzianych. Proszę bardzo, zachęcam do dyskusji. Pan radny Woś, proszę.
Chciałbym zapytać, panie wójcie, <clears throat> tutaj mamy taką pozycję zakup nieruchomości gruntowej w miejscowości Ostrówek Kolonia. dwadzieścia pięć tysięcy. Chciałbym, żeby pan wyjaśnił bliżej, dlaczego kupujemy tą nieruchomość.
Jeśli można, panie wójcie, na bieżąco. Proszę bardzo.
No nie możemy, proszę Państwa, dojść od trzech, czterech lat do porozumienia z gminą Tuchaczów, która y, na swoim terenie ma drogę, przez którą dojeżdżają mieszkańcy naszej gminy. Jest ta, jest taka droga na wysokości remizy O S P w Ostrówku, w prawo przed, przed remizą dokładnie, e, która ma szerokość bardzo ograniczoną do całych bodajże trzech metrów. W drodze znajduje się ogrodzenie osoby prywatnej, e, którego nie idzie w żaden sposób, jest, jest taka ewidentna luka prawna, przesunąć bez pomocy ze strony gminy Tuchaczów. Chodzi tutaj o zmianę planu zagospodarowania przestrzennego, I zmianę kategorii drogi. Droga ma status w gminie Tuchaczów drogi dojazdowej. Różne organy zajmowały się tą sprawą, brałem udział w spotkaniach. Niestety od trzech lat jest sytuacja impasu. Nie jesteśmy w stanie dojechać żadnymi służbami do naszych mieszkańców. Jest tam rodzina wielodzietna, między innymi państwa Sochów, trzynaścioro bodajże dzieci. Nie ma zupełnie dojazdu, żadne służby typu straż pożarna, ani śmieci, służby śmieciowe nie wjadą tą drogą. Ludzie mają problemy z wjazdem, z ciężkim sprzętem typu grabiarka, typu inne, inne sprzęty. Jest tak, są tak wyprofilowane łuki i tak postawione ogrodzenie, że tutaj nie ma możliwości wjazdu. Temat jest od trzech lat, na dwóch, dwa lata temu czy rok temu na komisjach gdzieś się pojawiał. Nie wiem, czy była tam jakaś wizja terenowa Komisji Komunalnej.
Komisja jeździła tam.
Jeździliście Państwo. No i powstał pomysł, aby, zresztą zaproponowany przez mieszkańców, aby na terenie e, naszej gminy, od mieszkańca gminy Ostrówek, odkupić fragment działki, czy część działki, dwudziestotrzyarowy pas, przepraszam, pas drogowy i tam urządzić drogę, która by tam, no powiedzmy, spełniała, spełniała swoją funkcję. Oczywiście mieszkańcy mieli troszeczkę dalej, ale, ale no takie są ich jakby w tej chwili wskazania, czy takie są, takie są ich no, oczekiwania, tak bym nazwał. Wycena została w tej chwili zlecona, bo sprawa jest o tyle nietypowa, że generalnie gmina oprócz zakupów od syndyka, od osoby prywatnej nie kupowała do tej pory, z tego co ja pamiętam, żadnych gruntów. Wyceną się posiłkujemy, tak aby no, ta cena zażądana jakby przez, przez zbywcę nie była zbytnio odbiegająca, czy, czy odbiegająca od ceny, którą my zlecamy, wyjdzie nam jakby z wyceny. Z takich informacji wstępnych wychodzi, że to będzie około dziesięć złotych, dziesięć do dziewięciu złotych za metr kwadratowy, dwadzieścia trzy tysiące, czyli około dwudziestu trzech, czterech, pięciu tysięcy złotych. Takie miałem informacje od osoby nabywcy. No protokołu z rokowań nie ma w tej chwili, ponieważ no, musimy to poprzedzić jakby uchwałą Rady Gminy z zabezpieczeniem środków. Następną kwestią będzie pewnie urządzanie tego terenu pod drogę. To jest około dwieście pięćdziesiąt metrów po, po polu. Przejazd no, na dzisiaj on będzie pewnie możliwy przy założeniu, że, że położymy beton w rowie, który tam jakby oddziela ten pas od, od drogi już istniejącej, jakby poza tym miejscem, przez którego przejazdu nie ma. Tyle mogę Państwu powiedzieć.
Dziękuję.
Pan radny Kasprzak, proszę.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Staram się być konsekwentny, że tak powiem, w swoich jakichś kierunkach działania i, i tak dalej. W tym, co mówię, i mam tutaj pytanie związane z modernizacją budynku komunalnego w Wesołajach Kolonii. Jest zwiększenie wydatków o sto tysięcy złotych. Czym to jest spowodowane? I druga sprawa to sprawa dwa i pół roku temu, no powiedzmy, uogólniając spraw melioracyjnych i kopania rowów do spuszczenia wody, a propos tego rowu przy sadzie, czy tutaj w tych zmianach w którejś pozycji znajdują się pieniądze do tego, żeby w tym roku ten rów zasypać, ponieważ on ulega wypłyceniu, staje się miejscem do wysypywania śmieci, a ponadto został zrobiony na gruntach prywatnych osób i ci mieszkańcy no, w tym momencie no, są zniecierpliwieni tym, że do dnia dzisiejszego nie zostało to zrobione. Chcieliby użytkować te swoje grunty i dobrze by było, żeby w tym roku już definitywnie zakończyć ten temat.
Dobrze, może od, od, od końca. Proszę Państwa, no w rezerwie, którą zwiększamy ogólnej, zwiększamy do bodajże stu pięćdziesięciu siedmiu tysięcy złotych. Chciałbym, abyśmy podpisali zlecenie na, na udrożnienie tego rowu, pogłębienie, jak, jak Pan zauważył. Jesteśmy w kontakcie z mieszkańcami, którzy faktycznie się niepokoją. No też ja pamiętam, że od dwa tysiące dziesiątego roku no, leżą urządzenia, które są eksploatowane w spółce wodno-ściekowej, także jest jakby niejako konieczność już, już zakończenia tychże prac. Chciałbym, one się zaczęły po tej sesji. Próbujemy tutaj znaleźć wykonawcę. Rozmawialiśmy pierwotnie z pierwotnym wykonawcą. Pytanie jest, czy jesteśmy zrobi-, w stanie to zrobić bez przetargu całościowo. Te roboty wbrew pozorom yy, no, wymagają troszeczkę pracy. Trzeba to, ten rów pogłębiać, trzeba to jeszcze raz profilować i dopiero te roboty ziemne prowadzić w trudnych warunkach. Chcielibyśmy na stronę ogródków działkowych w tej chwili przejeżdżać, tam już jest ten teren zagospodarowany. I nie wiem, czy po prostu będzie to pro-, kwota podprogowa, czyli, czyli kwota z wolnej, z wolnej ręki. No, pojawiają się problemy, jeżeli to będzie kwota powyżej progu, ponieważ no, trzeba mieć dokumentację techniczną, jeżeli wchodzimy w przetarg. Są to problemy, nie ukrywam tego. Dobrze było, jak woda była i wszyscy godzili się na wykopy, a teraz jakby stanowisko wielu mieszkańców na terenie gminy jest trochę inne. No, jest nam sucho, jest nam dobrze. Najlepiej jakbyście te wszystkie rowy pozasypywali, które kopaliście za, za duże pieniądze. Są takie głosy.
coraz częściej i, i coraz więcej z, z tego powodu jest, jest problemów. Także yy, obiecałem mieszkańcom, że do pierwszego listopada my to zrobimy i chcielibyśmy się naprawdę zająć tym tematem po, yy, no, no po tej sesji. Czekałem też na zmiany, myślałem, że będą wpisane środki, ale zwiększona została przez skarbnika propozycja zwiększenia rezerwy. Yy, co do tego budynku, jest pan, no, no, jak pan zauważył, konsekwentny. To znaczy tak, yy, trwa rozliczanie tej inwestycji. Myśmy mieli yy, niewielką nadwyżkę w budżecie co, co do planu finansowego na, na tę inwestycję, z tym, że powstało dodatkowo tam ogrodzenie i powstała, yy, powstało, został, został teren utwardzony. No nie ma kolegi, kolegi Czubackiego, była tutaj, no, błąd nie było z naszej strony, po prostu nie była to kwota, kwota wnioskowana, nie było tutaj z tego tytułu dotacji, ale chcę Państwu jakby zagwarantować, że, że koszty ostateczne zwiększenia zakresu to będą na poziomie czterdziestu do pięćdziesięciu tysięcy złotych. Pani skarbnik bez konsultacji z panem Czubackim, szykując tutaj dokumenty, wpisała kwotę stu tysięcy i trzymajcie mną Państwo za słowo, że ta kwota będzie mniejsza. Nie mam kosztorysów powykonawczych na, na ten fragment kostki i to ogrodzenie na pewno nie będą to takie kwoty. Rozliczenie jest do trzydziestego pierwszego października. Tyle.
Dziękuję. Skoro nie ma chętnych do dyskusji, przystępujemy do podjęcia uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie uchwalenia budżetu gminy na dwa tysiące dwunasty rok. Proszę bardzo, kto z pań i panów radnych jest za podjęciem tej uchwały? Proszę o podniesienie ręki do góry. Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie. E, następnie dodany przy poszerzeniu porządku obrad e, projekt uchwały G w sprawie w sprawie zmiany uchwały w sprawie określenia szczegółowych zasad, sposobu i trybu udzielenia ulg w wypłacie należności pieniężnych mających charakter cywilnoprawny przy, przypadających gminie Milejów lub jej jednostkom podległym, warunków dopuszczalności pomocy publicznej oraz wskazania organu lub osoby uprawnionej do udzielania tych ulg. Proszę bardzo, otwieram dyskusję. Jest to nowa uchwała, pan wójt to wprowadził praktycznie na porządku, proszę.
Nie wiem jak, jak, jak historycznie, ale e, rzeczywiście jest to zmiana do uchwały obowiązującej dzisiaj. E, nasza uchwała dotychczasowa dawała możliwość umorzeń dla podmiotu, czy ulg, to jest takie sformułowanie, jedynie w ramach tak zwanej pomocy de minimis, czyli jak to nazwać, podmiotom, które nie mają swojej sytuacji finansowej, tylko które powiedzmy inwestują na tej zasadzie, tak, tak upraszczając jakby. Czyli nie sytuacja podatnika, interes podatnika decydował o możliwości w ogóle umorzeń, tylko jakby rozwijanie się firmy. Kto się rozwija w ramach tej obowiązującej uchwały, miał możliwość skorzystania z ulg, umorzeń, a osoby, które są w trudnej sytuacji, chodzi o podmioty gospodarcze, takiej możliwości nie miały. Stąd w tym brzmieniu dodajemy ten zapis po paragrafie pierwszym oraz w przepisach wykonawczych jako pomoc indywidualna, otwierając możliwość stosowania ulg wobec podmiotów, które są w trudnej sytuacji finansowej. Z tego, co się orientuję, taką uchwałę yy, chyba w takim podobnym brzmieniu ma powiat łęczyński, tak, starostwo. U nas brakowało tej możliwości. Nie mam dużo tego typu sytuacji, nie ma takiej sytuacji, jeśli chodzi o podmioty. Zostały nam podmioty, które wypadły nam w części z rynku, mówię tutaj o dzierżawcach y, obiektów przygminnych czy w budynku starej gminy, którzy też wypadli poprzez cenę ciepła też poniekąd, bo płacili razem z nami tyle i jest taka sytuacja, że, że, że podmiotów nie ma, zadłużenie ciągnie się na poziomie, nie wiem, dwóch, tysiąca, trzech tysięcy złotych, są to takie kwoty i teoretycznie nie można tym podmiotom, nawet już nie funkcjonującym, udzielić żadnej pomocy. Dlatego no, będzie to jakaś furtka w możliwościach, no, tych podmiotów nie ma dużo, jest z tego co ja pamiętam dwa, w tej chwili trzy, yy, aby, aby taką pomoc udzielić. No a poza tym są tutaj derogacje czy możliwości dla przypadających jednostkom podległym, czyli, czyli te jednostki podległe też, też takich możliwości mogłyby korzystać w stosunku do, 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 do przedsiębiorców. Też my tej możliwości nie, nie wykorzystujemy. Chcę Państwa zapewnić, że na dzisiaj nie było żadnych